Siemanko motomaniacy. E, dalej ciągniemy temat ubioru na moto. Sezon już się kończy, jak wiadomo, ale to nie znaczy, że nie trzeba się przygotowywać na kolejny i to nie znaczy, że trzeba olewać teraz już końcówkę i, i gdzieś tam olać sobie sprawy, które są naszym bezpieczeństwem. Także, także dzisiaj porozmawiamy o rękawiczkach. Mamy ze sobą trzy różne modele, trzy różne marki. E, od najtańszych za niecałe sto złotych do najdroższych za niecałe dwieście złotych. Pierwsze przedstawione rękawiczki będą to Buse Strike. Buse jest, myślę, że dosyć mało znaną firmą na polskim rynku, aczkolwiek uważam, że to jest błąd, ponieważ Buse jest niemieckim producentem, mają doświadczenie w ubiorze motocyklowym ponad dwudziestopięcioletnie. Myślę, że u nich można znaleźć produkty dla osób, które szukają niskobudżetowych rzeczy, jak i, jak i bardziej chcą wydać po prostu osoby więcej na swoje bezpieczeństwo. Tam myślę, że to wszystko sobie jesteśmy w stanie znaleźć u nich, u nich w marce. Buse Strike, te oto rękawiczki kosztują jedynie osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc są to raczej budżetowe rękawiczki. Są wykonane ze skóry bydlęcej, tak jak widać, wnętrze rękawicy jest ze skóry bydlęcej, front tutaj na, na palcach z przodu również i góra, górna część dłoni. Reszta to jest jakiś tam mesz, tak? Materiał meszowy. Pomiędzy palcami również go znajdziemy dla lepszego odprowadzenia ciepła i, i żeby tam ta wentylacja jakaś dłoni jednak była. Długie rękawiczki, zapięcie na nadgarstku, na rzep. Są raczej zimowymi rękawiczkami. Nie, nie polecamy ich do jazdy w lato. Tak jak widać, no, fajnie nam przykrywa tutaj mankiet, jest długa i jest bardzo ciepła, więc polecamy jeździć w nich raczej w temperaturach poniżej dwudziestu dwóch stopni. Tak się one prezentują na rączkach, tak jak widać. Raczej dwadzieścia dwa stopnie, nie więcej, czyli letnie, zimne wieczory, jesień, wiosna, czyli początek sezonu, koniec sezonu, ewentualnie zimne poranki bądź wieczory. Są wodoodporne i wiatroszczelne, mają w sobie membranę, tak? I mają właśnie taki fajny puszek w środku. Nie wiem, może uda się to jakoś tam pokazać. Zwiniemy sobie rękaw.
O, proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda. Przybliżymy Wam to później, żeby to przedstawić. I to by były pierwsze rękawiczki w naszym zestawieniu, czyli Buse Strike, jedyne osiemdziesiąt dziewięć złotych. Następne rękawiczki, które chcę Wam przedstawić, mamy od Adrenaline. Jest to model Mech tec dwa zero. Koszt tych rękawiczek to sto dwadzieścia siedem złotych. Są one krótkie, raczej letnie. Mają dosyć sporo materiału typu mesh. Tak, wykonane zostały z materiału typu mesh, tak jak powiedziałem, są to tekstylne materiały. Jest również zamsz od wewnętrznej części dłoni. Tutaj się pojawia też na bocznej części dłoni, jak zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. E, mamy również też skórę syntetyczną. Ona jest raczej tylko z frontu, tutaj na kostkach pomiędzy ochraniaczami. Jeżeli chodzi o, o palce, tutaj mamy slidery, takie gumowe, malutkie, również przewiewne. Tutaj są takie wloty powietrza, które, które też nam pozwalają oddychać. E, I na kostkach również mamy dwa ochraniacze, które mają nas ochronić przed jakimiś tam <clears throat> uszkodzeniami dłoni. Jeżeli chodzi ogólnie o te rękawiczki, tak jak wspomniałem, one są krótkie, są to raczej letnie rękawiczki, do, do temperatur raczej ponad dwadzieścia pięć stopni. Myślę, że wtedy będzie nam wygodnie w nich jeździć i komfortowo. Są dosyć swobodne, przez co też ruch ręką, czy, czy jakikolwiek porównanie, poruszanie się na motocyklu, <clears throat> łapanie sprzęgła czy, czy hamulca, jest to swobodne, nic nas nie krępuje w tych rękawiczkach. Jeżeli chodzi o zapięcie, zapięcie mamy na nadgarstku, na rzep z jednej i z drugiej strony tak samo, tak? Eee, te rękawiczki w sumie przedstawię Wam też z dru-, trochę z drugiej strony od użytku ich, ponieważ mm, tutaj wspólnik w nich jeździ od dwóch lat. Fakt, nie robi jakoś mega dużo kilometrów rocznie, ale y, postarałem Wam się przybliżyć, jak one teraz wyglądają po, po takich przebiegach, ja wiem, w sezonie do dwóch tysięcy kilometrów, więc to jest bardzo, bardzo znikoma ilość. E, łącznie przejeździły powiedzmy około tych czterech tysięcy kilometrów, tak? A już są gdzieś tam poszarpane na, na palcach, zaczynają się przecierać, e, więc jeżeli chodzi o jakość, jako trwałość takich rękawiczek, uważamy, że, że no troszeczkę za słabe. Jeden sezon, bardzo fajne, jeżeli też używamy ich tylko typowo letnio, na gorące dni, też może ciutkę dłużej wytrzymają, ale tak jak mówię, na ten moment po dwóch latach <clears throat> około tych czterech tysięcy kilometrów przebiegu, one już niestety, ale są <clears throat> pouszczerbiane, powycierane, nie są, nie, on jakby nie, nie, nie używał ich jakoś ekstremalnie, to była zwykła codzienna jazda. To tyle, jeżeli chodzi o Adrenaline Mech tec. Ostatnie rękawiczki, e, jakie chcemy, chcemy Wam dzisiaj przedstawić, są to od firmy Rebelhorn.
Czyli Rebelhorn Flux Pro. Są to najdroższe rękawiczki w dzisiejszej recenzji, gdyż kosztują one od stu siedemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu złotych, w zależności jak sobie tam poszukamy w internecie. Wyszła też ich nowa wersja, chyba w tym roku, jeżeli się nie mylę, i one są tam troszkę droższe, bo około trzystu złotych. Czemu musimy tyle zapłacić? Bo wykonane zostały z najwyższej jakości koziej skóry i meszu. Materiał typu mesz znajdziemy na górnej części nadgarstka, wewnątrz rękawicy, na kciuku i, i to chyba tyle. Pomiędzy palcami jeszcze coś jest, tak samo na górnych częściach jest takie małe wstawki z typu mesz. Ale większość rękawicy jest wykonane z koziej skóry. Tak jak widać, mamy całe wnętrze, która jest perforowana, co naprawdę, naprawdę super pomaga w trakcie jazdy w wysokich temperaturach. Tak samo perforację posiadamy pomiędzy palcami, tak jak widać. Jeżeli chodzi o ochraniacze. Ochraniacze wykonane są z materiału Super Fabric. Znajdziemy je na palcach, na kostkach i na kostkach dłoni, tak? Wnętrze rękawicy jest dodatkowo po, po taką powłoką silikonową, która po prostu ułatwia nam jazdę motocyklem. Jest to bardziej komfortowe, bardziej wyczuwalne. Manetka, sprzęgło, hamulce, to wszystko zupełnie inaczej pracuje, podczas kiedy dużo lepiej to czujemy w takich rękawiczkach, tak? Ponadto posiadają możliwość obsługi smartfona. Mamy na kciuku i na palcu wskazującym dwa panele, które umożliwiają nam obsługę naszego urządzenia dotykowego. Również jest to bardzo wygodne, ponieważ no wiadomo, nie musimy ściągać te rękawiczki za każdym razem, kiedy ktoś do nas dzwoni, czy, czy po prostu musimy zapłacić na autostradzie telefonem. Bardzo ułatwia nam życie, nie musimy się cali tutaj gdzieś tam ściągać tych rękawiczek do, do, tego, do, do tej obsługi. <clears throat> Zapięcie. Oczywiście na nadgarstkach rękawiczki również są dosyć długie, nie, oczywiście nie tak jak Buse, które są po prostu, no, tak jak widać, tak? Mamy ponad połowę dłuższy mankiet. Tutaj one są taką, takim kompromisem pomiędzy długimi rękawiczkami a krótkimi rękawiczkami. Naprawdę super się sprawują, są bardzo komfortowe, gdzieś tam nie ogranicza nas to w ruchu ręką, a zarazem usztywnia, ponieważ tak jak widać mamy również ochraniacze na boczną część dłoni. Mamy nadzieję, że nakreśliliśmy Wam trochę te trzy różne modele rękawiczek, które można kupić od stu do dwustu złotych. Tak? No nie są to duże pieniądze jak na rękawiczki motocyklowe, nie ma co się tutaj oszukiwać. Postaraliśmy się, abyście zobaczyli je, jak one wyglądają. Mam nadzieję, że uda nam się też nagrać z każdej strony, powiedzmy po jednej rękawiczce, gdzieś tam z przybliżenia, żebyście mieli to lepiej widoczne.
Oczywiście według nas, mimo braku tej firmy jeszcze u nas w ofercie, polecamy najbardziej Rebelhorny. No nie jest to duża kwota, nie, nie, nie są to duże różnice, tak? Ponieważ jeżeli przeskakujemy z osiemdziesięciu dziewięciu złotych na sto siedemdziesiąt, to jest niecałe sto złotych różnicy, a jazda jest zupełnie inna, bezpieczeństwo jest zupełnie inne e, i, i jak najbardziej myślimy, że to jest najlepszy wybór z tych trzech e, różnych rękawiczek. To tyle od nas. E, Już tak tylko dodam tradycyjnie, że jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. E, To nas motywuje, to nam pomaga tylko do tego, żeby się, się dalej rozwijać i, i dla Was nagrywać te filmiki. E, Wpadajcie też na, na naszego Facebooka, bo, bo tam też troszeczkę więcej się dzieje. Udostępniamy nasze aukcje na Allegro. Mamy tam różne, również opisy tych wszystkich aukcji. Są tam też linki, także, także myślę, że warto tam zajrzeć. No i co? Chyba tyle na dzisiaj. Dzięki.